Witam Was w wiadomościach amerykańskich. Dzisiaj jest najważniejszy temat na naszej satelicie, mianowicie wybory na prezydenta Stanów Zjednoczonych pomiędzy Kamalą Harris a jakimś frajerem z tupecikiem na głowie. Nasz reporter jest już na miejscu i udzieli nam wywiadu. Halo. Halo, gdzie ten pajac jest? O kurwa. Znowu zaspałem na jakiejś biednej stacji, a chuj w dupę. Dobra, muszę wstać i iść, bo mam jakiś wywiad z Kamalą Harris i frajerem z peruką Trumpem. O jakie fajne Lambo wezmę sobie, nic złego się nie może stać. No i gdzie ten pajac miał być godzinę temu? Zaraz mnie coś strzeli, jak się tu nie pofatyguje, to oberwie gówniarz jeden.
I'm with the gang, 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 and we bout to go up. Switching lanes, it's a thing every time we show up. You a lame, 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 and you so below us. Bet your hoe she know us, 'cause you know we glowed up. Stay down, came up, came up.
Co to za jakieś hałasy?
Stay down,
Aha.
came up, gang up.
No siema, jestem, zdążyłem. Co ty najlepszego zrobiłeś, zdajesz se sprawę. Tak mi się też nie chciało przyjeżdżać, ale dzięki za troskę.
Co tu się dzieje? Czy ty, Trump, znowu bawiłeś się autkami?
Przecież to nie ja.
Dobra, wytłumaczysz się później, idziemy, chodź.
Okay.
Witam na wyborach na prezydenta. Zacznijmy od pytań, panie Trumpek, co pan myśli, jak poradzić se z inflacją i wojna na Ukrainę? Wymordować takie ścierwa. Brawo, wygrał pan z Kamala Harris i ją pogotowie zabrało, ale pewnie coś zjadła nieświeżego, zdradzi pan tajemnicę. Spierdalaj, a zanim skończę, mam pytanie, jakie ile to 9 plus 10? Wal się.